Witam Was serdecznie na moim kanale Natalia Samarec, Zdrowie, Uroda i Fitoterapia. Dzisiaj Wam przedstawię dwa przepisy. Alkoholową nalewkę oraz bezalkoholowy ekstrakt propolisowy. Obiecałam Wam to w filmiku Propolis, naturalny probiotyk XXI wieku. Natomiast tam wspomniałam, że powiem też o przepisie z masłem klarowanym. Pomyślałam jednak, że dzisiaj dam te dwa przepisy, które będą na bazie alkoholu, bo drugi, nie zważając na to, że jest bezalkoholowy, też powstanie nam z nalewki alkoholowej. A później podam Wam jeszcze dwa kolejne przepisy, ale już w innym filmiku. Żeby go nie przegapić, subskrybujcie kanał i obserwujcie, naciśnijcie tam na taki mały dzwoneczek. Czym jest propolis? O tym my z Wami już rozmawialiśmy. Propolis to jest kit pszczeli, naturalny produkt wytwarzany przez pszczoły, który ma niesamowite działanie terapeutyczne i my możemy z tego skorzystać. Natomiast o wszystkich tych wspaniałych efektach, które okazuje na nasz organizm, ja Wam dzisiaj nie będę mówić, bo nie ma po co powtarzać to, co w filmiku jednym już jest nagrane. Jeżeli ktoś go nie widział, to w opisie pod tym wideo ja Wam koniecznie zamieszczę linka i tu na górze jest taka literka informacja, tu też będziecie mogli zobaczyć link do tego filmu. Natomiast dzisiaj skupimy się na przepisach. Ale pamiętajcie, ja lekarzem nie jestem. A na moim kanale wszystkie moje filmy to są filmy informujące o różnych zasadach działania w medycynie naturalnej, różnych przepisach, o ziołach, o tym, jak wpływają na nasz organizm informacyjnie. Jeżeli będziecie chcieli z tego wszystkiego korzystać, a macie jakieś dolegliwości, to koniecznie skonsultujcie się ze swoim lekarzem. Natomiast jeżeli chodzi o nalewki, które są bardzo znane u nas na Ukrainie i bardzo lubiana, ja Wam przedstawię, jak to wygląda. Ogólnie trzeba wiedzieć, że nalewki alkoholowe, propolisowe, one mogą być różne. Mogą być od 5% do 40%, w zależności od tego, co chcemy z tej nalewki zrobić. Czy będziemy ją stosować do wewnątrz, no to wtedy troszeczkę słabsza musi być, czy chcemy stosować zewnętrznie, na przykład na bolące stawy, no to wtedy może być nawet 40%. Żeby przygotować taką nalewkę, co będzie nam potrzebne? No będzie nam potrzebny propolis i alkohol. I na przykład, żeby wiedzieć, jak to wylicza się, 10% nalewki, jeżeli chcemy uzyskać 10%, no to na 100 ml alkoholu bierzemy 12 gramów propolisu. Jaki alkohol musi być? Najlepszy alkohol to jest spirytus 70%. Czy można wziąć alkohol mocniejszy, na przykład 96%? No niekoniecznie. Niektórzy eksperci mówią, że przy tak mocnym stężeniu wiele czynników prozdrowotnych po prostu zostanie zniszczonych. Prawdopodobnie tak jest. Natomiast jest jeszcze inny aspekt. Jeżeli my chcemy nalewkę stosować zewnętrznie, na przykład jako nacieranie na skórę, to jeżeli to będzie aż tak mocny alkohol, 96%, to absolutnie nie jest korzystne dla naszej skóry. To może zniszczyć tą warstwę lipidową, bardzo wysuszyć i podrażnić nam skórę. Do niczego to nam nie jest potrzebne. Także 70%. Natomiast będzie na pewno drugie pytanie, czy można wziąć mniejsze stężenie, na przykład 40%, bo to jest może bardziej dostępne. Też niekoniecznie, to znaczy można. Natomiast w takim mniejszym stężeniu alkoholu propolis będzie dłużej i gorzej się rozpuszczał. Teraz o propolisie. Propolis musi być rozdrobniony. Albo my go zetrzemy na tarce, albo my po prostu go potłuczemy tłuczkiem. Ale przed tym jak ścierać lub tłuc, trzeba go zamrozić w zamrażalniku. Wystarczy kilka minut, 10-15 i on taki robi się już dość twardy. I można później włożyć go na przykład, najlepiej do woreczka jeszcze takiego podwójnego albo jakiegoś grubszego i dokładnie potłuc, żeby wyglądał mniej więcej teraz jak u mnie tu na obrazku. Dodajemy do spirytusu w jakimś szklanym pojemniku, najlepiej z ciemnego szkła, dokładnie to zamykamy i zostawiamy w jakimś takim chłodniejszym, ciemniejszym miejscu. Najważniejsze, żeby nie było tam dostępnych takich promieni słonecznych, żeby na słoneczku nam to nie stało. Natomiast to, o czym trzeba pamiętać, jeżeli schowamy to do spiżarki, to możemy o tym po prostu zapomnieć, że to tam stoi. I stoi sobie, jasna sprawa, tam 7, 14, czasami 3 tygodnie trzeba to podtrzymać, żeby najlepiej się rozpuścił ten propolis. Ale bardzo istotne, że codziennie trzeba to wzbełtać. I to nie jeden raz, a najlepiej 3-4, żeby ta nalewka bardzo fajnie nam się utworzyła ze względu na to, że wszystko dokładnie tam się rozpuści dość szybciutko. Także, żeby to wzbełtać, trzeba, żeby to nam po prostu cały czas było gdzieś przed oczami. I najlepiej na przykład postawić w szafce, tam gdzie trzymacie herbatę, kawę, jeżeli trzymacie to w szafce. I codziennie sięgacie po tą herbatkę, no to będziecie codziennie widzieć, że jednak trzeba wziąć tą butelkę, potrząść nią troszeczkę, żeby tam propolis nam się stopniowo rozpuszczał. Gotowy już rozpuszczony propolis będzie ciemnego koloru i na dnie zostanie osad, co jest absolutnie normalne, trzeba to przecedzić przez gazę i cała ta nalewka, która nam zostanie, przelewamy ją do szklanego, ciemnego pojemnika, bardzo dokładnie ją zamykamy i przechowujemy w jakimś, znowu takim ciemnym miejscu, teraz już może być w spiżarce. I jak ją prawidłowo stosować? Stosujemy kropelkami od 15 do 30 kropel. Zawsze zaczynamy od mniejszej ilości, jeżeli nigdy wcześniej nie stosowaliśmy, na jedną łyżeczkę miodu. Ogólnie wiem, że różne są zalecenia w Polsce. Słyszałam, że nieraz to ludzie dają do wody i wypijają z wodą. U nas No nie poleca się na Ukrainie stosować propolis z wodą. Najczęściej on się stosuje z miodem. Nie z cukrem, bo też o takich przepisach słyszałam, bo jednak chcemy, żeby to było maksymalnie korzystne dla naszego zdrowia. Dlatego z miodem, tym bardziej, że wszystkie produkty pszczele, one między sobą bardzo dobrze współgrają. One po prostu uzupełniają i wzmacniają swoje działanie. Dlatego bierzemy łyżeczkę miodu, do niej dodajemy te 15-30 kropelek naszej nalewki, mieszamy dokładnie i bierzemy do buzi i trzymamy w buzi, aż to po prostu się rozpuści, rozpłynie się u nas to wszystko w ustach. Tak najlepiej stosować propolis. I stosuje się 30 minut przed posiłkiem. Natomiast jest jeszcze jeden sposób na stosowanie. Właśnie kiedy mamy taką łyżeczkę miodu, damy do niej te 30 kropelek czy 15 kropelek propolisu i można dodać do mleka koziego. Albo pół szklanki, albo szklanka ciepłego mleka. Dodajemy tę naszą mieszankę. Jeszcze raz rozmieszać to fajnie, żeby się miód rozpuścił z propolisem w tym mleku i w taki sposób pić. Też pół godziny przed jedzeniem. Samo mleko kozie, ono ma bardzo pozytywny, prozdrowotny wpływ na nasz organizm i też się poleca nie tylko przy takich problemach jak na przykład wrzody żołądka, zapalenie śluzówki żołądka, ale przede wszystkim przy problemach z układem oddychania. Jeżeli są takie problemy jak kaszel, stany zapalne, astma oskrzelowa. Ogólnie wiecie, że propolis, tak jak mówiliśmy we wcześniejszym filmiku, no może być nam bardzo pomocny przy różnych, różnych dolegliwościach. Bardzo jest wskazany przy problemach z układem sercowo-naczyniowym, bo on wzmacnia naczynia krwionośne, bo on też wzmacnia mięsień sercowy. Także warto na to zwrócić uwagę. Można też zrobić jeszcze z tej naszej nalewki taki ekstrakt bardzo mocny już bez alkoholu, bo są przecież osoby, które alkohol z różnych powodów stosować nie mogą. I właśnie znalazłam taki przepis jednego pszczelarza, który ma na imię Władimir Żukow. I on mówi o tym, że można taką naszą nalewkę po prostu zostawić w otwartym pojemniku, żeby ona odparowała, żeby odparował po prostu alkohol, albo postawić na kaloryferze. Ale najlepiej, najprościej i najszybciej, jeżeli my to zrobimy w kąpieli wodnej. Ja myślę, że każdy wie, co to znaczy kąpiel wodna. Tak? Bierzemy jeden garnek, dajemy do niego trochę wody, do środka wstawiamy mniejszy garnek, do którego możemy naleć naszą nalewkę, albo możemy nawet postawić tam jakiś nasz pojemnik szklany. On będzie stopniowo podgrzewany. Tu jedynie co trzeba pamiętać, to oczywiście, że tego nie wolno zagotować, bo przy wysokich temperaturach no, wiele składników prozdrowotnych po prostu nam się zniszczy, ale musi być ciepła temperatura tej wody, żeby jak najszybciej ten alkohol odparował i zrobi się bardzo gęsta ten płynny taki ekstrakt.
I można go będzie stosować na różne sposoby. To będzie taki koncentrat, który do różnych rzeczy można dodawać. Po pierwsze, można go stosować dokładnie tak samo jak samą nalewkę alkoholową, tylko właśnie, że to będzie już bez alkoholu i oczywiście to będzie znacznie większe stężenie. Dlatego i ilość tego też musi być znacznie mniejsza. Na przykład można wziąć jedną łyżeczkę masła klarowanego lub jedną łyżeczkę miodu, tak jak wcześniej mówiliśmy, ale dać tam już nie 15-30, tylko 2-3 takie kropelki koncentratu. I dokładnie tak samo, albo po prostu bierzemy do buzi i trzymamy, czy to masło, czy to miód, że aż się rozpuści, rozpłynie nam w buzi, albo dodajemy do mleka koziego i też można to w taki sposób spożywać, można to w taki sposób stosować. Natomiast ogólnie o tym, jak zrobić masło takie z masła klarowanego właśnie, masło propolisowe, to ja Wam podam w następnym wideo, tak samo jak i jak zrobić olej rokitnikowy z propolisem. Ale wracając do naszego ekstraktu, my możemy go też dodawać do różnych produktów, które my już mamy i stosujemy. Na przykład do różnego rodzaju kremów i maści. Maści, które stosujemy na przykład na ból stawów. Jeżeli macie jakąś maść taką, to po prostu dodacie do niej, może być i nalewka alkoholowa, ale czasami alkohol wchodzi w różne reakcje, bo my nie wiemy dokładnie, jak on zareaguje, ten alkohol, w jakie reakcje wejdzie z tymi składnikami, które są w maści. Natomiast bezalkoholowy już jest znacznie bezpieczniej i my możemy jak najbardziej taki koncentrat dodawać do różnych maści i do różnych kremów, które na przykład stosujemy na skórę przy trądzikach lub przy jakichkolwiek innych problemach, kiedy musimy naszą skórę zregenerować, wygoić i poprawić jej ogólny stan. Także mam nadzieję, że takie przepisy będą Wam przydatne, że Wam się to spodobało i będziecie mogli to u siebie zastosować. Natomiast przypominam, jeżeli macie problemy zdrowotne i chcecie to stosować dla poprawy swojego zdrowia, koniecznie skonsultujcie się ze swoim lekarzem. A ja Wam bardzo dziękuję za uwagę i nie zapomnijcie zasubskrybować kanał, żeby obserwować inne filmiki na moim kanale. Z Wami była Natalia Samarec. Do zobaczenia i życzę Wam zdrówka.